Mamy tutaj podane takie dwa punkty. Zaznaczmy je w układzie współrzędnych. Pierwszy punkt to punkt o współrzędnych minus trzy, minus jeden. Drugi punkt to punkt o współrzędnych pięć, trzy. Przez te punkty poprowadźmy teraz prostą. Może taką troszeczkę dłuższą. Z tej strony też troszeczkę dłuższą. O, tak mniej więcej. I okazuje się, że ta prosta jest wykresem funkcji f, tak jak w poleceniu podano. Naszkicowaliśmy już ten wykres, a teraz chcemy odczytać z niego wartości dla x równego jeden i dla x równego siedem. To zapiszmy sobie to w ten sposób. Tutaj odczytamy wartość funkcji dla argumentu równego jeden, czyli szukamy jedynki na x i patrzymy, gdzie ta prosta przecina się z wykresem. W tym miejscu, w tym punkcie. I temu punktowi odpowiada y równy jeden, więc tutaj wpisujemy jedynkę. Następnie sprawdźmy, jaką wartość przyjmuje ta funkcja dla x równego siedem. Tu mamy piątkę, szóstkę, siódemkę. Z tej siódemki prowadzę sobie prostą i widzę, że ta prosta przecina się z wykresem w tym punkcie. I ten punkt ma współrzędną y równą cztery. Więc wartość tej funkcji dla x równego siedem równa się cztery. Na tym polegało to zadanie.